Cześć, siemanko, witajcie moi drodzy, z tej strony Chemik oraz pan Smoczysław. Witamy Was w kolejnym odcinku M S I News. Zachęcamy Was bardzo mocno do oglądania do samego końca, gdyż w trakcie tego odcinka pojawi się wiele promocji oraz konkurs, w którym to są do wygrania świetne nagrody. Tak więc moi drodzy, lecimy już z konkursem, gdzie do wygrania są rewelacyjne nagrody od M S I. Na sam początek napomnę, że konkurs trwa do końca sierpnia. Natomiast nie zwlekajcie z udziałem w konkursie, bo im szybciej, tym lepiej. Co należy zrobić, żeby wziąć udział w konkursie? Po pierwsze, być subskrybentem tego kanału, czyli po prostu kliknąć ten czerwony guzik pod tym materiałem albo upewnić się, czy subskrybujecie kanał M S I Polska. Po drugie, napisać komentarz, w którym to odpowiecie na pytanie konkursowe, a brzmi ono następująco. Jakie trzy gry planujesz przejść podczas wakacji i dlaczego akurat te? Pięciu szczęśliwców wygra wspaniałe nagrody od M S I, a jedną z nich jest właśnie oto taka czapeczka ze smokiem. Oraz poza samą czapeczką pięciu szczęśliwców otrzyma również koc M S I. Tak więc nagrody są genialne, warto walczyć, warto odpowiadać na pytania, warto brać udział w konkursie. Link oczywiście do, e, wszystkich informacji, e, znajdziecie też w opisie tego materiału. Natomiast teraz wracamy do M S I News. Pierwszy news zacznę od gry, która to niewątpliwie skradła moje serce. Mam na myśli tutaj God of War i teraz nastąpi jego następca, czyli God of War Ragnarök. Premiera tej gry jest zapowiedziana na dziewiątego listopada już tego roku przez studio Santa Monica, natomiast preordery można już kupować od piętnastego lipca też tego roku. No i z racji, że jest to ekskluzyw na konsolę PlayStation cztery oraz PlayStation pięć, to w przypadku tej drugiej konsoli Sony zaoferuje nam aż dwa tryby rozrywki, w zależności od tego, jaki będziemy preferować. Natomiast sam news jest o tyle kontrowersyjny, że znamy już ceny preorderów i w przypadku tych podstawowych wersji powiedzmy, że cena jest spodziewana, jak to na konsolę PlayStation cztery oraz PlayStation pięć, natomiast w przypadku edycji kolekcjonerskiej oraz edycji Ragnarok cena jest naprawdę zaporowa. Sami przyznajcie, czy kiedyś kupiliście jakąś wersję kolekcjonerską, czy kupujecie w ogóle jeszcze preordery, czy jesteście team Never Ever Preorder. Piszcie w komentarzach, jestem bardzo ciekaw. A teraz przechodzimy już do pierwszej promocji. Wraz z M S I przechodzimy do Was z promocją, gdzie wystarczy kupić wybrany fotel od M S I, aby odebrać cyfrową wersję gry Total War Warhammer trzy. Po szczegóły jak zwykle odsyłam Was do opisu tego materiału. A teraz wracamy do newsów. Ci, co nie siedzą aż tak bardzo mocno w hardware'ze, na pewno powiedzą dopiero co była premiera Intela dwunastej generacji, a to już tak naprawdę jesteśmy tuż przed premierą Inteli trzynastej generacji i już się pojawiają pierwsze wyniki testów nowej generacji procesorów od Intela. W tym przypadku mówimy o i dziewięć trzynaście tysięcy dziewięćset K, czyli flagowym modelu od niebieskich, który to został przetestowany w C P U Z przez pewnego redaktora. No i tutaj mówimy o naprawdę bardzo, bardzo satysfakcjonującej wydajności, gdyż ta nowa i dziewięć wyprzedza do tej pory wszystkie poprzednie Intele, włącznie z i dziewięć dwanaście tysięcy dziewięćset K, włącznie ze wszystkimi Ryzenami na A M cztery, a nawet wyprzedziła dwudziestoczterordzeniowego i czterdziestoośmiowątkowego A M D Threadrippera.
Natomiast mówimy tutaj oczywiście o wersji inżynierskiej, która to ma dość mocno obniżone taktowania względem finalnej produkcji oraz dodatkową ciekawostką jest to, że procesor był testowany z pamięciami, które były bardzo wolne, gdyż mówimy tutaj o pamięciach dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt megaherców, czyli naprawdę wolne jak na D D R cztery, co nie zmienia faktu, że jeszcze bardziej nam to wróży, iż w przyszłości ten procesor naprawdę będzie niesamowicie wydajny. Ja już osobiście się nie mogę doczekać premiery Inteli trzynastej generacji. Zobaczymy tutaj, czy te wszystkie doniesienia odnośnie tak bardzo mocno wyśrubowanej wydajności się sprawdzą. Osobiście liczę, że jednak tak. Natomiast teraz przechodzimy do kolejnej promocji.
W wydajnym komputerze nie może zabraknąć wydajnej karty graficznej, tak więc przy zakupie kart graficznych od M S I Radeon R X sześć tysięcy zgarniecie aż trzy gry gratis. Po więcej szczegółów zachęcam Was do sprawdzenia opisu, tam znajdziecie wszystkie informacje. A teraz wracamy do M S I News.
Kolejnego newsa zacznę takim pytaniem do Was. Jakiego systemu operacyjnego używacie? Czy jest to Windows dziesięć, jedenaście, może siedem, bądź Linux, czy macOS? Jeżeli używacie Windowsa jedenaście, to nadchodzi bardzo fajna aktualizacja, która wprowadzi wiele zmian. Między innymi zmianę, dzięki której podczas gdy używamy bardzo dużej ilości różnych aplikacji okienek, które się już nie mieszczą na naszym pasku na dole, to zamiast znikać nam te aplikacje, to po prostu będzie taki wielokropek, w którym to po naciśnięciu rozwinie nam się lista aplikacji, które, że tak powiem, są w cudzysłowie ukryte. No niewątpliwie mm, uważam, że będzie to duże ułatwienie dla ludzi, którzy używają bardzo wielu różnych aplikacji naraz. Ja się oczywiście do takich osób też zaliczam, natomiast to nie jedyne zmiany w tej dużej aktualizacji od Microsoftu. Bardzo jestem ciekaw, czy to faktycznie wszystko się sprawdzi idealnie, tak jak Microsoft się zarzeka. Natomiast teraz przejdźmy do promocji, którą przygotowaliśmy dla Was wraz z zespołem M S I.
Wraz z firmą M S I dostaniecie piętnaście aż euro do portfela Steam za zakup wybranych klawiatur oraz zestawów klawiatur od M S I. Po więcej szczegółów odsyłam Was do opisu oraz tam macie cały tutorial, jak to zrobić, aby otrzymać ten voucher do Steama oraz gdzie należy kupić wybrane produkty M S I. A teraz wracamy już do newsów.
Myślę, że aplikacji Discord nikomu nie trzeba przedstawiać. Gracze pecetowi doskonale ją znają jako ten komunikator, ale też nie tylko komunikator. Natomiast co powiecie, jeżeli powiem Wam teraz, że Discord właśnie zaczął implementację wraz z całym Microsoftem. Mówię tutaj oczywiście o Xboxie. Discord, który jest dostępny na Xboxie, na razie jest tylko i wyłącznie na wyłączność programu Insider. Natomiast na pewno wejdzie to w przyszłych miesiącach dla szerszego grona odbiorców. No i oczywiście, żeby to zrobić na samym początku, w tym programie Insider nie jest to takie proste i łatwe, ale też moim zdaniem nie jest jakoś specjalnie skomplikowane. Natomiast wspomnę jeszcze, iż poza samym faktem, że już pierwsze są kroki do wprowadzenia Discorda na nasze Xboxy, to na pewno też w przyszłości wejdzie on na konsolę od Sony. Może nawet będzie implementacja z kontem PlayStation. Miejmy taką nadzieję, bo to jest naprawdę fajna platforma i aż szkoda, że dopiero teraz jest tak szeroko implementowana wraz z konsolami.
Pecetowcy w sumie mają lepiej. Lecimy tak więc do konkursu. Kolejny news będzie naprawdę niesamowicie wydajny, dlatego że mówimy tutaj o nowym procesorze serwerowym od A M D. Mam na myśli A M D EPYC dziewięćdziesiąt sześć sześćdziesiąt cztery. Został on już zapowiedziany i będzie on obsługiwał dwunastokanałową pamięć D D R pięć. Do tego będzie miał aż sto dwadzieścia osiem linii P C I Express pięć zero, a na samym pokładzie będziemy mieli do dyspozycji aż dziewięćdziesiąt sześć rdzeni oraz odpowiednio sto dziewięćdziesiąt dwa wątki. A ja myślałem, że mając dwunastordzeniowy procesor to jest dużo. Oczywiście każdy z Was doskonale wie, że to nie jest procesor dla przeciętnego gracza, konsumenta, czy nawet dla high-endowego gracza, czy konsumenta z bardzo zasobnym portfelem. T D P jeszcze na koniec tego procesora będzie oscylować najprawdopodobniej w okolicach czterystu watów. Tak czy siak jest to wartość gigantyczna, więc dobry układ chłodzenia na pewno się przyda. Natomiast skoro się tak ociepliło, to przejdźmy do kolejnej promocji od M S I. Wraz z M S I zapraszamy Was na wakacyjną wyprzedaż, gdzie możecie zdobyć zniżkę nawet do dwóch tysięcy stu złotych. Akcja promocyjna trwa do czternastego sierpnia. Jak sami teraz widzicie na ekranie, wystarczy zakupić wybrany sprzęt od M S I, żeby zgarnąć wspaniałe nagrody. Po więcej szczegółów odsyłam Was do opisu, a teraz wracamy już do M S I News. Niewątpliwie ostatnimi czasy jest bardzo duża moda na to, żeby konsolowe ekskluzywy przechodziły również na P C. Nie jest inaczej w tym przypadku, gdyż poinformował nas PlayStation, że superprodukcja, jaką jest The Last of Us, zmierza też na nasze cudowne blaszaki. Najprawdopodobniej premiera wersji na P C będzie niewiele później po tym, jak wypuszczą tą grę w wersji zremasterowanej na PlayStation pięć. No osobiście bardzo fajnie, że taka inicjatywa jest. Natomiast moim zdaniem to jest też poniekąd taki lekki skok na kasę, gdyż po co robić nową grę, skoro tą samą grę, którą już mamy, można lekko podrasować i sprzedać jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Znamy to nie tylko z tej produkcji, ale z wielu, z wielu innych. Co wy sądzicie o takiej polityce? Piszcie w komentarzach, jestem bardzo ciekaw. Zostajemy w temacie gier zremasterowanych. Tutaj przychodzę do Was z drugą produkcją, która to będzie miała premierę na nasze ulubione blaszaki. Mowa oczywiście o Spider-Man Remaster. Premiera tej gry najprawdopodobniej będzie dwunastego sierpnia tego roku, więc już za niedługo. Natomiast wspomnę, że na jesieni pojawi się kolejny Spider-Man na blaszaki. Najprawdopodobniej będzie to Spider-Man Miles Morales. Ja osobiście ogrywałem, bardzo mi się podobał na konsoli, na P C. Zobaczymy, jak to zrobią. Zależy pewnie wszystko, jak, e, przełożą sterowanie z pada na sterowanie klawiaturą. Bądź sami piszcie, czy jeżeli gra jest typowo pisana na konsolę, a potem wychodzi na P C, to wygracie na klawiaturze czy na padzie. Jestem bardzo ciekaw. Tak więc wszystko co dobre kiedyś się kończy i nie inaczej jest z tym wydaniem M S I News. Sekcja komentarzy jak zwykle zostaje do Waszej dyspozycji. Odpowiadajcie na pytanie konkursowe, jak i oczywiście odpowiadajcie na pytania, które zadałem Wam w trakcie tego materiału wideo. Subskrybujcie kanał, aby nie ominęły Was kolejne produkcje. Ja wraz z Panem Smoczysławem będę się już żegnał. Do zobaczenia, do usłyszenia.